Brama śluzy na kanale Młynówka i w oddali Odra. A to budynek hotelu Piast. No i teraz wejdziemy elegancki. No świetnie, świetnie. Hotel, jak on się nazywa? Hotel i restauracja. Oj, szum wielki. Hotel i restauracja Starka. I zmierzamy w kierunku mostu Piastowskiego. O, tak, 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 tak. No, godzina szczytu. Ruch niesamowity w Opolu. O, barka nam uciekła. Mielibyśmy świetne ujęcie. Może zaczekamy na nią.